Dzień dobry. Kolejny odcinek, kolejny etap prac przed nami. Zabieramy się za część radiową amplitunera. Jak widać, płytka wyjęta. Bierzemy się za wylutowanie isostatów, które będą wyczyszczone, wymyte. Następnie demontaż głowicy, demontaż kondensatora z potencjometrem do przestrajania i płytka pójdzie do wymycia. A my w międzyczasie tak zwanym, jak będzie sobie schła, porządnie zajmiemy się naszymi isostatami, które zostaną rozebrane i wyczyszczone oraz przesmarowane, złożone i wrócą na swoje miejsce. Wymienimy również wszystkie kondensatory elektrolityczne. Nie pozostaje mi nic innego, jak zabrać się do pracy. Kondensator, głowica, isostaty wylutowane. Zanim zaczniemy płyteczkę myć, czyścić, tu jeszcze wylutuję te pokrzywione tranzystory. Też je wyczyszczę, wlutuję je krócej, tak żeby się tak nie krzywiły, bo aż normalnie strach patrzeć, że coś tutaj się nam zewrze i o, teraz będzie lepiej widać. Coś się zewrze i będzie po tranzystorze. Wylutujemy również ten potencjometr. Będzie do wymiany. Mam nadzieję, że gdzieś taki znajdę. Nie ma na co czekać. Bierzemy się za demontaż isostatów. I gotowe. Kolejne puzzle rozebrane. Teraz czas na czyszczenie, mycie, smarowanie i składanie z powrotem. Także jak widać, nie idziemy na żadne kompromisy, tylko wszystko dokładnie rozbieramy i myjemy. Odnośnie wyciągania isostatów do mycia, do czyszczenia, to ja osobiście wolę to wylutować, wymontować, starając się oczywiście Nie uszkodzić żadnego z padów. Tutaj udało się akurat nie uszkodzić. Wszystkie zostały na swoim miejscu. O wiele łatwiej jest potem to wszystko nie tyle rozłożyć, co poskładać. A szczególnie uciążliwa jest walka ze sprężynkami, przynajmniej dla mnie oczywiście, i zakładanie tych zawleczek, bo często sprężynka gęsto lubi polecieć w nieznane, a jeżeli mam zespół isostatów w ręce, no to jest mi to o wiele łatwiej opanować niż jest to na płytce. Oczywiście idzie to zrobić, jeżeli jest wlutowane w płytkę, tylko trzeba za isostatami niektóre elementy wylutowywać. Tutaj musiałbym wylutować. Tutaj tą ceweczkę musiałbym wylutować, tą również musiałbym wylutować, tą również, te trzy jeszcze jako tako, bo to są tylko rezystory. Ale przy tych wszystkich czterech sztukach trzeba by było wylutowywać te cewki, no to już chyba lepiej wylutować cały zespół isostatu. Mamy go wtedy na wierzchu i możemy go spokojnie wyczyścić i ogarnąć temat. Powoli kończymy pracę nad płytką toru radiowego. Płytka wyczyszczona, wymyta, wymienione wszystkie elektrolity poza tym jednym. Zamówiony osiowy 47 mikro. Czekam na dostawę. Te potencjometry zostały również wymienione. Potencjometr ten tutaj został wymyty, wyczyszczony, także jest jak nowy. Elektrolity to już mówiłem. Isostaty wyczyszczone, przesmarowane. Za chwilę wracają na płytkę drukowaną, ale będę je montował dopiero wtedy, jak płytka będzie już w obudowie. Tutaj przykręcę płytkę do szasy, przód isostatów do przodu obudowy i dopiero wtedy będę je lutował, tak aby potem, jakbym przylutował wcześniej i montował dopiero po przylutowaniu, mogłyby jakieś naprężenia powstawać niepotrzebne. A tak zamontuję najpierw we wzmacniaczu, poprzekręcam co trzeba bez lutowania i wtedy złapiemy kilka lutów. Jak będzie trzeba, płytkę wyciągniemy i polutujemy porządnie, a jak nie będzie trzeba, to polutujemy wszystko już w obudowie. W głowicy pousuwałem powycinane resztki kondensatorów. Tutaj było całkiem zacnie. Zostały tam tylko nóżki, praktycznie ich nie było widać, ale wylutowałem wszystkie pozostałości kondensatorów, także głowica gotowa do poprawnego zestrojenia. Sprawdziłem trymery, wszystkie poprawnie się dają regulować.
Kondensator wrócił na swoje miejsce. Tutaj wyjąłem tą ośkę, przesmarowałem, także wszystko jest luźne. Przy okazji, jak wymyłem kółko, na które nawinięta jest linka skali, okazało się, że kółko nadaje się tylko i wyłącznie do... No, złap zumika. O, kółko nadaje się tylko i wyłącznie do wyrzucenia. Prawdopodobnie ktoś tu przysmażył lutownicą. Nie ma problemu z takimi kółkami, zarówno w Zodiaku, jak i w Tosce. Takie kółka występują i mam kilka sztuk w zapasie. Także kółeczko będzie praktycznie jak nowe. Co jeszcze? No nic, teraz już będę płytkę montował do obudowy. Przyszły kondensatory 6800 na 50. Będziemy montować na płytkę i do wzmacniacza i zrobimy test, jak tam nam spada napięcie przy obciążeniu. Dobrze, biorę się do pracy, montuję płytkę do Toski. Obwód drukowany, zamontowany w obudowie, isostaty przykręcone do panelu czołowego. Już tutaj kilka lutów załapałem, także jest wszystko stabilne. Możemy polutować resztę. Także jedziemy. Mam nadzieję, że wszystkie polutowałem. Jest komplet padów. Teraz zostanie tylko oczyszczenie obwodu drukowanego z pozostałości topnika. Tutaj mi się ten nie podoba coś. O. Myślę, że jest ok. Coraz więcej części w amplitunerze wróciło na swoje miejsce.
Został mi praktycznie do zrobienia programator, czyli czyszczenie wszystkich isostatów. Tutaj nie będę musiał ich wymontowywać, ponieważ jak wylutuję kondensatory, które i tak będę wymieniał, będę mógł isostaty rozebrać bez wylutowywania. Niemniej jednak potencjometry wszystkie cztery będą wylutowane, rozebrane i wyczyszczone oraz przesmarowane. Jak widać, programatorek praktycznie porozbierany. Zostało zdemontować isostaty, ale to nie o to chodzi. Chciałem pokazać coś ciekawego. Oryginalnie w tych pokrętłach, nie wiem, czy to będzie widać, zamontowane są sprężynki. Tak, aby nawet jeżeli pęknie takie pokrętełko od stroika, i tak dalej spełnia swoją funkcję. Jedno z tych pokręteł tak ciężko, no złap tego zooma. O, jedno z pokręteł tak ciężko siedziało, że aż ułamałem. No ale to nie ma problemu. Takie pokrętła mam, także zamienimy. Ale widać, że we wcześniejszych produkcjach sprężynki na pokrętła były zakładane, co pozwalało unikać problemów z przestrajaniem, tak? Bo kiedy pękła ta plastikowa, że tak powiem, rureczka, to już się stroić nie dało. A taka sprężynka trzyma wszystko razem i można spokojnie przestrajać. Także patent z robieniem sprężynek ze skrętki i oklejanie klejem, jak widać, ma swój pierwowzór w oryginale. Biorę się za demontaż, czyszczenie isostatów, a następnie potencjometr. Prace nad programatorem trwają. Panie Marcinie, w końcu się Pan doczekał. Ciągle Pan dopytywał, kiedy programator, kiedy programator. No to specjalnie dla Pana pokazuję, że programator też jest rozbierany, czyszczony, tak jak każda inna płytka, każdy inny element. Wszystko tutaj zostało umyte, środki isostatów też umyte, już przesmarowane. Blaszki mam wyczyszczone. Teraz to wszystko składam razem, potem sprężynki, zawleczki i czekamy na kondensatory i potencjometry. Tak, bo tu są dwa potencjometry i będziemy montować. Po wielu próbach udało mi się założyć linkę skali.
Także to, co najgorsze, mam już za sobą. Tutaj podziękowania dla mojej małżonki, która tu mnie dzielnie wspierała, pomagała mi się z tym uporać. Kondensatora jeszcze nie wymieniłem, jak widać, ponieważ po zamontowaniu programatora chcę wykonać jeszcze jeden test na tym kondensatorze, a mianowicie obciążymy wzmacniacz, podając na wejście sygnał 100 Hz, jeszcze niższy niż 400, tak aby jeszcze bardziej obciążyć końcówkę. I zrobimy właśnie, dokonam pomiaru spadku napięć i wtedy dopiero podmienię kondensator, założę tutaj ten zestawik i wykonamy test przy 100 Hz kolejny i zobaczymy bezpośrednio, będziemy mogli wtedy porównać, jak to wygląda, jak te napięcia się utrzymują lub się nie utrzymują i od razu jak będziemy obciążali wzmacniacz częstotliwością 100 Hz, tu zobaczymy sobie, jak spada napięcie zasilające żaróweczki, czy wymiana tego kondensatora na większy pozwoli nam zminimalizować te spadki. Ale to będzie już w następnym odcinku, taki teścik sobie zrobimy. W tym odcinku to już wszystko, bo odcinek się zrobił trochę przydługi, trochę chaotyczny, za co przepraszam. Także kończę ten odcinek, zapraszam do komentarzy, uwag. Pozdrawiam wszystkich i do następnego odcinka.